Ty, Karol, ja to muszę następnym razem lepiej sprawdzić, na którą się piątą umówiliśmy. <laughs> R X Loss, odcinek siódmy. Z rynku krakowskiego. Proszę bardzo. Gołębie są. Hejnał był. W ogóle wszystko. Studia nam brakło, więc dzisiaj robimy tak, jakby bardziej powiedzieć, wyjazd.
Szósta trzydzieści.
I on tu będzie zagrał?
Nie.
Uff. <laughs> Dobrze. Chociaż wygląda, jakby go korciło.
Ale okienka nie otwiera.
Dwa tematy mamy. Pierwszy to znów Express L R S, bo coraz więcej dronów wychodzi na tym, na tym łączu. I nie wiem, czy widziałeś, Happy Model wypuścił teraz nowego drona.
Widziałem.
Mobula. Jest w ogóle cały dron po update'cie. Po pierwsze ma nowe silniki, to są zero siedem zero dwa dwadzieścia sześć tysięcy K V. Podwójne śmigła i all-in-one z wbudowanym Express L R S-em. No wchodzi to pod strzechy. Ja już w tym momencie mam u siebie trzy drony na Express L R S-ie, w tym dwa mają wbudowany odbiornik yy, w all-in-one.
Mhm.
I tutaj mowa o dwóch long range'ach, bo to jest H X sto piętnaście.
sto piętnaście.
Yy, ten nowy widziałeś na jeden S na Liona
Lux trzy, tak. Widziałem, no.
i on jest też od Happy Model. No i mam tutaj Phantoma dwadzieścia pięć H D, który w międzyczasie stał się Smartem dwadzieścia pięć H D, a w następnym międzyczasie stał się Smartem dwadzieścia pięć H D na Ex-, Express L R S-ie i dodatkowo z Sharkbite'em.
Jest. Mhm.
Ale o tym za chwilę, bo to będzie drugi temat. I zobacz, jaki to jest ten odbiornik. To jest ten z mikroanteną tutaj.
Mhm.
Przecież tego w ogóle nie widać. W ogóle antena skierowana w dół.
To jest to?
To ceramiczne. To, no, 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 no. To nad, to nad tym śmiesznym okrągłym, co nie wiadomo co robi.
To, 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 ta kosteczka? Nie. No to tu, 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 nie?
No właśnie.
To jest Express L R S?
No. Spoko, nie? I to jest cały odbiornik z anteną. Jesteś, widzę, zorientowany w temacie. <laughs>
No nie widziałem, no widziałem, wiesz, nadajnik, ale nie odbiornik.
Y-
Natomiast no nie dziwię się, dlaczego to jest tak tanie, dlaczego tak szybko się to rozwija.
Jest tanie, bo mało schodzi na produkcję. <laughs> W każdym razie jest to, tak jak już tam chyba wcześniej mówiliśmy, nie? W którymś programie, idea open source, cały research jest za free, także jedyne, za co kasują firmy, które w to wchodzą, to za hardware.
Mhm.
Oprogramowanie można wgrywać na płytki do it yourself, zarówno na nadajniki, jak i odbiorniki. Dzięki temu, że firmy ze sobą konkurują,
To się będzie szybciej rozwijać.
To się raz, że true, raz, że rozwijać, a dwa, że yy, no sorry, no prawo rynku, nie? Niech wygra najsilniejszy, czyli będą się zażynać cenowo. Co dla nas jako konsumentów wcale nie jest takie złe. Tutaj praktycznie do zera zlikwidowali nam używanie przycisku bind, czyli tego, którego nigdy nie można znaleźć.
Frazę bindowania wpisujesz na stałe, wgrywasz to do wszystkich dronów i po prostu zmieniasz pakiety, przełączasz drona i on się automatycznie przełącza między dronami.
Jak w D J, jak w D J I-u, czyli podłączasz którykolwiek dron chcesz do...
Ale to musisz bindować D J I-a. Jeżeli byś zmienił smart controller na, z Mavica Air,
Ale o Jezu, bo ty mówisz o tych dronach dla dziewczyn. Ja mówię o D J I F P V. Tutaj jak masz połączone aparaturę i gogle z dziesięcioma dronami, to one się łączą z tym, który jest włączony jako pierwszy.
mhm, to tak.
Następnie łączysz drugiego swojego drona, to on się już nie połączy, nie rozbinduje, nie rozparuje ci twojego zestawu, a ten drugi poczeka na swoją kolejkę.
No ale odłączysz i lecisz kolejny, nie?
I lecisz kolejny. To jest w ogóle rewelacja, nie? To jest...
Bierzesz żonę, tylko rozkładasz dziesięć dronów, tylko <laughs> rozłączaj po kolei.
Nawet gogli nie ściągasz, kochanie. Podłącz następnego.
<laughs> Nie, rozłącz tego, kolejny już czeka w kolejce.
Jedyne, na co teraz czekam, to na radio z wbudowanym Express L R S-em. I która pierwsza firma to zrobi, ponownie, no zagarnia rynek. Bo...
I która zrobi to w taki mały sposób, żeby właśnie wykorzystać tego potencjał, żeby to radio było no nie większe niż to moim zdaniem.
No bo ja...
Mogło być bardziej jak y, od D J I F P V w tej chwili.
Albo mój ukochany Jumper T-Lite, albo radio... Radio Master T osiem. Bo ogólnie te, ten... Take your time. Ten rozmiar radia jest zarąbisty, ale to doczepianie do tyłu nadajnika, antena, która się tutaj, wiesz...
No może się to uszkodzić w każdym momencie też, nie?
Wiesz, że się kiepsko przenosi? Ja to autentycznie rozłączam. Nie poznaję siebie, ale ja to rozłączam, bo boję się, że to się zepsuje po prostu.
Ale bardziej się boisz o radio czy o Express L R S-a?
Nie, o ten nadajnik, bo to... Najgorsze w uszkodzeniu sprzętu, w którym latasz, jest to, że idziesz gdzieś polatać, wyciągasz sprzęt i nie latasz. To jest jak dać dziecku opakowanie po czekoladzie i czekać na jego minę, jak zobaczy, nie? Mam nadzieję, że ktoś się w końcu za to weźmie.
Myślę, że początek przyszłego roku, no zima.
Ale widzisz, mimo że zima, to tyle nowości na rynku. I płynne przejście w temat numer dwa, czyli Shark Bite'a. Nie wiem, czy widziałeś. Pokazywałem ci, wysłałem linka, jeśli go otworzyłeś, to widziałeś.
Widziałem.
Fat Shark oszalał.
Kup-, wypuścił gogle.
Gogle, które kosztują tyle co Cobra X, a mają w sobie wbudowany odbiornik cyfrowy. Mowa o Fat Shark Scout H D. Znów powiedzą, że kaleczy angielski.
No, natomiast na te gogle w porównaniu do D J I F P V
Jedna trzecia ceny. No, zależy, czy kupujesz na Banggoodzie, czy...
No a nawet liczmy połowa, no. Słuchaj, to jest połowa ceny.
I tak jak rozmawialiśmy o tym czy wcześniej, przed nagraniami, kiedy nie było tych gogli, a jedyny sposób na cyfrę od Fat Sharka to było założyć odbiornik za dwieście pięćdziesiąt dolarów do swoich gogli za trzysta dolarów, no to tak trochę się robiło
Dużo.
i mniej konkurencyjnie do, do D J I, bo cena za gogle wychodziła mniej więcej taka sama. Oczywiście próg wejścia robił się niższy, bo teoretycznie jak wchodzisz w cyfrę, to gogle już masz. No gorzej jak nie masz, no to
Tak. Gorzej jak nie masz. Natomiast no tutaj jak masz do wyboru analog, cyfra, cenowo, no zero.
zero różnicy. Okej, te gogle są trochę biedniejsze, nie mają wejścia H D M I, nie mają żadnego wyjścia, nie podłączysz słuchawki, podłączysz do symulatora, ale mają D V R, jak to u Fat Sharka bywa, byle jaki, ale ten, ten D V R jest.
I obraz jest ładny.
O.
No nie ma się co oszukiwać, po prostu jest ładny obraz.
Full H D podobno.
No.
Znaczy ekran. Fat Shark zrobiło promocję. Zrobiło? Zrobił? Zrobili?
Fat Shark zrobił, zrobili.
Firma Fat Shark obniżyła cenę tego odbiornika. Rany, on ma taką głupią nazwę. R X jeden, R X pięć kropka jeden.
Tu. Nie męcz się, tu. Tu, wklej, dobra?
Obniżka jest na to. E, I to taka, taka sroga obniżka, bo z dwustu pięćdziesięciu dolarów na sto. I powiem ci, jak to zobaczyłem, to kupiłem sobie dwa. No, zanim przyjdzie ze Stanów, to jeszcze chwilę potrwa.
Wyjdzie druga wersja.
Nie, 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 właśnie rozmawiałem, czy nie rozmawiałem, oglądałem Joshua, bo z Fat Sharkiem rozmawiałem, ale w innej kwestii, jak tu zostać dystrybutorem. Joshua w swoim jednym z filmów ostatnich, w którym swoją drogą, jak jeden z wielu youtuberów, znów hype na Fat Sharka. mister Shutterbug, o którym ci ostatnio mówiłem, robił jakiś tam czas na wyścigach na Sharkbite i zadowolony. Joshua latał dronem z Sharkbite'em, zadowolony, mimo że go zjedli w komentarzach za ten, za zakłócenia.
No jest to ciekawe, takiego bezpośredniego jeszcze porównania nie było. I zasięgowo właśnie, jak to jest zasięg, jakość.
Ale wiesz dlaczego? Bo wszystkie zestawy od D J I potrafią się rozpędzić do jeden przecinek dwa wata, a zestawy Fat Sharka, przynajmniej te co ja mam, dwieście miliwatów, jedna szósta mocy. I jedni mówią, że okej, jasne, super ekstra, no to ustaw D J I na dwieście, Fat Shark na dwieście i jedziesz.
No.
Ale z drugiej strony, co mnie to obchodzi, że jedna firma nie radzi, druga se radzi? Tu mogę ustawić ponad wata, tu dwieście, no to co byś zrobił?
Zawsze maksa, nie?
No to jest, proszę pana, ja mam nowe Audi, ty masz nowe B M W, no ja mam ogranicznik do stu pięćdziesięciu, no to ścigajmy się do stu pięćdziesięciu.
Co pan na to?
No tak, no to jest, to jest taka racja, że nie ma co porównywać sprzętu. Jeżeli porównujemy, to po prostu maksymalne parametry tych sprzętów, a nie, że mamy jednego kastrować przez to, że właśnie tak jak powiedziałeś, sobie jedna firma nie radzi, tak?
Drugi se nie radzi, nie?
Trochę to wszystko idzie w tą stronę, że te ceny mogą jednak zacząć spadać.
No obiecywali nam, że ten cyfra od Fat Sharka, bo to ogólnie, to nie jest cyfra od Fat Sharka, trzeba sobie powiedzieć jasno, czyli Shark Byte to jest tylko linia produktów, która e, obsługuje tą cyfrową transmisję. Ma być ten protokół otwarty dla innych producentów.
Mhm.
I tak sobie gdybaliśmy u mnie w sklepie, że być może to jest pierwszy krok do tego, żeby spopularyzować odbiorniki i wtedy więcej firm wejdzie w produkcję nadajników.
To jest to jakieś to rozwiązanie, tak? Takie myślenie.
Zobacz, ile firm produkuje gogle, a ile firm produkuje V T X-y. To jest duża dysproporcja i tu mogło, mogłoby być tak samo. Fat Shark zostaje przy goglach, ekstra, mamy te swoje, co mamy, a każdy tak Happy Model, czy każda firma taka jak każda firma taka jak y, chociażby właśnie Happy Model, jak y, może T B S, y, jak Daytona, iFlight.
Mhm.
Wszyscy produkują do analogowych, więc czemu wszyscy mieliby nie produkować cyfrowych V T X-ów?
Gogli.
Fat Shark się stara, żeby cyfra weszło pod strzechy i obniżanie tej ceny to jest, to jest świetny, świetny ruch, bo ja jeszcze tego nie nagrałem na swoim kanale, ale jestem zachwycony tym, co mi oferuje ten Shark Byte.
I było popularne.
No dawno nic mnie tak nie zaskoczyło pozytywnie, e, jeśli chodzi o... no w świecie F P V. Ty, dobra, bo się robi pogoda, ja bym polatał. Dzięki za oglądanie, to był siódmy odcinek R X Loss.
Subuj.
I pisz, jakbyś miał coś do powiedzenia.
Karol Chodyna.
Przemysław Kuciński. Zmienię rączkę.
Do następnego.
A hej!